Witam serdecznie w nowym cyklu filmów instruktażowych K D Max, w których wspólnie zaprojektujemy kuchnię, korzystając jedynie z wersji demonstracyjnej programu.
Sweet little Cherry got her hands in her pockets and she's waiting for a downtown train.
Po uruchomieniu wersji demonstracyjnej znajduję się w module dwa D. W module tym przygotuję pomieszczenie. Narysuję je za pomocą ścian w milimetrach.
Yeah, in high-heeled boots with the straps hung low and her head hanging down in shame.
Wybieram opcję rysuj, zaznaczam lico prawe. Zaczynam od pierwszej ściany. Długość cztery tysiące.
World's all dressed up just like she town.
Druga ściana tysiąc. Narysuję wnękę. Głębokość pięćset osiemdziesiąt, szerokość tysiąc sześćset.
But they're hanging around.
Trzecia ściana trzy tysiące, kolejna cztery i ostatnia. Wstawiam okno, szerokość dwa tysiące, ustawiam się na ścianie, zatwierdzam. Wybieram drzwi, znowu zatwierdzam.
Sweet little Cherry got a switchblade Jimmy come to take her down at fourth and Main.
Wchodzę w opcję pokój, autosufit, klikam w dowolnym punkcie w pomieszczeniu i zmieniam poziom na dwa tysiące sześćset.
Her mind in a haze of better days, but when her body was in dead
Zatwierdzam. Gotowe. Pomieszczenie już jest gotowe. Przechodzę do modułu trzy D. Wybieram styl, zatwierdzam styl.
But now the filthy crooks and pocketbooks are all that Cherry sees.
Jestem w module trzy D.
And backseat haunted down onto her.
Poruszam się za pomocą przycisków funkcyjnych na szarym pasku. Ustawię się teraz tak, aby dobrze widzieć wnękę. Za pomocą scrolla przybliżam się i oddalam.
Yeah, I am tempted, I am weak. Yes, I'm too weak to try to speak.
Zabuduję wnękę szafami kominowymi. Biblioteka, szafy kominowe, wybieram pierwszą, szerokość zostawiam, wstawiam.
Yeah, I am tempted, I'm ashamed.
Kolejna szafa, pod piekarnik, wstawiam.
Yeah, I'm ashamed and I'm to blame.
I ostatnia, zmieniam jej wymiar, szerokość czterysta, wstaw, gotowe.
You'll see. Yeah, I'm tempted by the cherry tree.
Teraz zmienię swoje ustawienie.
You'll see.
Będę wstawiać szafy stojące.
Yeah, I'm tempted by the cherry.
Wchodzę w bibliotekę, szafa stojąca, wybieram szafę z szufladami, wstaw, nie zmieniam wymiaru. Druga. Teraz wybieram szafę z drzwiami uchylnymi. OK. Zmienię wymiar na szerokość pięćset, wstawiam. I szafa narożna, wybieram, wstawiam i obracam za pomocą spacji. Gotowe. I ostatnia szafa z szufladami, wstawiam.
Sweet little Cherry took the last bus home in the middle of the pouring rain.
Szafy stojące już mamy. Przejdziemy do szaf wiszących. Wybieram szafę wiszącą.
She saw the bad boys sleeping and the good girls weeping through the fog on a window.
OK. Nie zmieniam rozmiaru i wstawiam trzy takie same.
Gotowe. Teraz wstawię jeszcze pawlacz, więc ustawię się tak, aby dobrze zobaczyć wnękę. Ponownie wejdę w bibliotekę szaf wiszących, wybieram uchylna, zmieniam parametry, szerokość tysiąc sześćset, głębokość pięćset osiemdziesiąt i wysokość czterysta pięćdziesiąt. Zmienię również tryb z poziomu szafy wiszącej na nad wskazanym punktem bądź też obiektem. Wybieram obiekt, zmieniam ustawienia do lewej zero i zatwierdzam. Gotowe. Meble mamy wstawione. Przechodzę teraz do opcji blatu. Wchodzę w menu, opcje, ustawienia parametrów, zakładka blat, wybieram blat, zmieniam grubość na czterdzieści, grubość drewna zero i zatwierdzam. Korzystam z przycisków autoinstalacji. Autoinstalacja blatu i cokołu. Teraz przedłużę blat. Blat, przedłuż blat, wskazuję krawędź, wybieram styl, zmieniam grubość trzydzieści, trzydzieści i szerokość tysiąc. Zatwierdzam. Gotowe. Wstawmy może jeszcze jakieś krzesła. Wstawiam krzesło. Pierwsze krzesło, wstaw, obracam za pomocą spacji. Drugie krzesło, wstaw i obracam. To teraz wstawmy płytę. Wybieram obraz, wymiary zmieniam na szerokość trzy tysiące, głębokość pięćset siedemdziesiąt i grubość pięć. Wstaw, klikam na ścianę i ustawiam. Gotowe. Ponownie wejdę w bibliotekę i zajmę się sprzętem A G D. Zacznijmy od zlewu. Wybieram zlew, wstaw i klikam w szafę, do której ma być zainstalowany. Środek, OK, nie, gotowe. Następnie płyta. Wybieram płytę, wstaw i również szafę, OK, zatwierdzam. Jest na środku. I piekarnik. Wybieram piekarnik, wstaw i klikam front nad piekarnikiem, pod piekarnikiem, dopasowuję się. To A G D mam. Zmieńmy teraz front drzwi, zmieniamy styl, wybieramy producenta na Meblex, wybieram wzór frontu gładkie i tekstura A zero pięć, zatwierdzam.
Cherry got her hands in her pockets and she's waiting for a downtown train.
OK. I zmieniają mi się fronty.
Po zmianie frontu y, chciałabym się zająć światłem. Ustawiam się tak, aby widzieć okno balkonowe. Wybieram edytor światła. Przesunę sobie go na bok. Z shiftem zaznaczam trzy okna i suwakiem puszczam światło. Ustawię jeszcze tylko kąt i zatwierdzam. Wstawię teraz światło podszafkowe. Wchodzę w światło, światło podszafkowe, instaluj. osiem, moc, gotowe. To teraz materiał. Wstawiam materiał na blat. Następnie użyję edytora materiałów, aby przekopiować ten materiał. Edytor, wybierz, zaznaczam ten blat, zastosuj na drugi blat. Gotowe. Zmienimy teraz jeszcze kolor krzeseł. Wybieram krzesło, kolor, zmieniam na żółty, zastosuj i klikam na kolejne krzesło. Następna rzecz to będzie nasz panel. Klikam wybierz, panel, przeglądaj, wchodzę w nasz plik z teksturami i podglądnę tekstury. Wybiorę żółtą płytkę. Otwórz, zatwierdzam, przechodzę w bazę, zmieniam typ na płytkę, tak aby mieć jej parametry, rozmiar mapy. Teraz mogę wybrać, jak chcę, aby te płytki się ułożyły. Spróbujmy, dwieście pięćdziesiąt. Dla mnie to nie jest dobre ułożenie, więc zmienię go na dwieście. dwieście. Mapuj wszystko. Teraz jest w porządku. Kolejna tekstura, piekarnik. Klikam wybierz, piekarnik, przeglądaj. Podglądam piekarniki. W wersji demonstracyjnej mamy tylko jeden piekarnik, dlatego mogą Państwo korzystać z tekstur, które udostępniamy, które znajdują się w wersji pełnej. Analogicznie postępuję z podłogą. Wybieram teksturę podłogi. Tu będzie drewno, bardzo jasne. OK. Baza, zmienię, zmienię typ na drewno. Wybieram. I rozmiar. Zmieniam na dwa tysiące. Tak została przystosowana ta tekstura. Rozmiar po prostu tego drewna powinien być dwa tysiące na dwa tysiące. Mapuj wszystko, zatwierdzam. Teraz jeszcze zmienię kolor sufitu. Znowu włączam edytor materiału, klikam sufit, wybieram kolor biały, zastosuj, gotowe. Dekoracja. Autodekoracja, wybieram schemat pierwszy, zatwierdzam. Program sam wstawił dekorację.
Teraz ustawię się tak, aby wyrenderować pomieszczenie. Zacznę od ustawienia, następnie zacznę przeliczać scenę. W tym momencie scena się przelicza. Po przeliczeniu sceny skorzystam z dwóch silników renderujących. Pierwszy silnik renderujący pokaże mi połysk. Wybieram, zatwierdzam. Render nie zależy od parametrów komputera, jego szybkość jedynie zmienia się wraz z lepszymi parametrami. Drugi silnik renderujący to silnik, który pokaże mi mat. Korzystam również z niego
She never has a prayer, 'cause as long as there are bad boys, there'll be penny.
i w ten sposób powstaje wizualizacja w macie.
Yeah, I am tempted, I am weak, yeah, I'm too weak to try to speak, oh no. I am tempted, I'm ashamed, yeah.
Dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków. Następnym razem zaprojektuję szafę wnękową. Zapraszam Państwa również do umówienia się na bezpłatną prezentację pełnej wersji programu K D Max. W tym celu wystarczy skontaktować się z nami mailowo lub telefonicznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.